Mariusz, po tym pierwszym przejeździe wszyscy kibice zastanawiali się, czy jesteś w stanie jeszcze dzisiaj odrobić straty. Ty odrobiłeś straty i zrobiłeś rekord trasy.
E, tak jakśmy rozmawiali przed tym podjazdem, taki miałem plan. <laughs> Tylko zastanawiałem się, czy nie lunie, bo jakby padało troszkę, miał to trudniej uczynić, na pewno by do Grześka Grzesińskiego zabrakło. Ale no cóż, nie popadało. Ja dałem się wszystko, samochód zadziałał, ja zadziałałem. To jest pierwsze zwycięstwo. Popsułem start, yy, za szybko opuściłem sprzęgło, popsułem start, tutaj uciekło troszkę na pewno koncentracji, troszkę czasu, ale jutro też jest dzień. Yy, mam nadzieję, że też będzie tak fajnie chłodno, ale nie będzie padać i spróbujemy jeszcze to poprawić, bo tak ładnie wyglądało jeden pięćdziesiąt pięć. Jak wiemy, Enki jeżdżą bez wężki. Jak wiemy, uważam, że Rafał Grzesiński jest jednym z szybszych zawodników w tej grupie Enek. Oni tam mają między sobą ciasno, więc automatycznie idą, pną się do góry w generalce. Ale nie zapominajmy, że Marcina Bełtowskiego dzisiaj nam zabrakło. Jakoś miała awaria, Olka Michałowskiego też nie, nie dał rady wystartować. Więc na pewno jeszcze mnie oni będą cisnąć, no to automatycznie ja będę szybciej jechał. Chciałem wszystkim podziękować chłopakom z serwisu, firmie Ford Turbo, Marcinowi za przygotowanie wszystkiego. Generalnie miałem zrobić swoją robotę. Zrobiłem, oni zrobili swoją i mamy kolejny sukces.